Cieszę się, że wspólnie się tutaj dzisiaj zebraliśmy, dlatego że wierzę w to, że dzisiaj otrzymamy dobre dla nas informacje. Informacje, które pozwolą spełnić nasze marzenia. A czym one są? Te marzenia są bardzo proste. To jest satysfakcja naszych mieszkańców, którzy są dla nas najważniejsi. Cieszę się bardzo z obecności osób, które wspierają nas w realizacji tych marzeń, a są nimi pani minister Olga Semeniuk. Witamy bardzo serdecznie. Jak również pan minister Jerzy Szmit. Również witamy. Dziękuję również za obecność osobom, które wspierają nas w działaniach. Bardzo gorąco witam pana Patryka Kozłowskiego, radnego Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Witam zarząd powiatu, pana Leszka Brzozowskiego i pana Zbigniewa Wernika. Witam przewodniczącego Rady Powiatu, pana Andrzeja Bruździńskiego. Witam przewodniczącą Rady Gminy Janowiec Kościelny, panią Mariannę Malinowską. Witam radnych Rady Powiatu i radnych Rady Miejskiej w Nidzicy. Szanowni Państwo, emocje są bardzo duże, dlatego nie chciałbym przedłużać, mówić o tych wszystkich rzeczach, które już zostały wypowiedziane. Natomiast my jako gospodarze doskonale sobie zdajemy sprawę z zaległości, jakie mamy do nadrobienia. Cieszę się i chciałbym podkreślić bardzo jedną istotną rzecz. My jako gospodarze, czy powiatu, czy gminy, stanowimy jedność. I za to w tym miejscu również chciałbym gospodarzom gmin, gmin bardzo podziękować, bo to dzięki tej współpracy możliwa jest realizacja wielu przedsięwzięć, ale ona by nie była możliwa, gdyby nie wsparcie właśnie tych osób, które tutaj wymieniłem. Bardzo proszę panią minister Olgę Semeniuk o zabranie głosu.
Drodzy samorządowcy, szanowni państwo, szanowny panie starosto, taka na początku krótka anegdota, bo bywam tutaj w województwie warmińsko-mazurskim bardzo często. Za każdym razem, nieważne czy człowiek jest zmęczony, czy niezmęczony, przyjeżdża, są do realizacji konkretne projekty. Tutaj z panem prezesem Jerzym Szmitem spotykamy się bardzo często z panem starostą Marcinem Palińskim i zawsze widzę u niego uśmiech na twarzy. Bez względu na to, jak trudna rola przed nami, jakie zadania przed nami stoją inwestycyjne, jak często spotykamy się, rozmawiamy o różnych rzeczach, nie tylko tych związanych z władzą lokalną, samorządową, ale również z tą centralną. To zawsze pan starosta uśmiecha się i za to chciałabym podziękować, bo widzę, że faktycznie region jest tutaj mocno i powiat zjednoczony.
Szanowni Państwo, jesteśmy chwilę po konferencji pana premiera Mateusza Morawieckiego. Pierwsza edycja programu inwestycji strategicznych była ogłaszana przez pana premiera w, na tym zamku. Dokładnie rok temu była ogłaszana pula środków finansowych, które zostały przyznane wszystkim województwom. To wtedy były dwadzieścia trzy miliardy złotych. Dzisiaj wiemy, że ta pula zwiększyła się o siedem kolejnych, mówimy o trzydziestu miliardach, miliardach złotych. Co z tego wynika? No przede wszystkim duże potrzeby, duże potrzeby samorządów. To, o czym mówił też pan premier Mateusz Morawiecki. W Warszawie mamy takie dzielnice jak Bielany, jak Pragę Północ, które są niedofinansowane, o których nikt nie pamięta. I to jest właśnie to, z czym wiąże się władza lokalna. To samorządy budują zapotrzebowanie, ale też są pierwszymi nośnikami informacyjnymi do tego, aby centralnej władzy przekazać te zapotrzebowania i projekty, które warto realizować. I ja tak naprawdę ponad rok temu, jak zaczęłam coraz częściej bywać na Warmii i Mazurach i przyglądać się tym potrzebom bardzo szerokim, związanym z infrastrukturą, z kanalizacją, z takimi marzeniami z jednej strony dużymi dla poszczególnych gmin, a z punktu widzenia Warszawy i tej władzy naszej centralnej, no takimi rzeczami, które w zasadzie już dawno powinny być realizowane. I ten program właśnie temu służy, aby zwiększać możliwości relacji pomiędzy władzą centralną a samorządową. I cieszę się, że w tym roku przy drugiej edycji programu inwestycji strategicznych mam zaszczyt ogłosić wyniki, o które bardzo mocno walczyliśmy. Razem z panem prezesem Jerzym Szmitem zabiegaliśmy, jeździliśmy, spotykaliśmy się z państwem, a później już w Warszawie oczywiście trwała dyskusja, dialog, dlaczego tego typu projekty mają być realizowane, rekomendacje, ale również mocne wnioski z tego idące. Jak wyrównywać szanse pomiędzy poszczególnymi regionami? To jest druga edycja, w której cały czas widzimy duży nacisk na kanalizację, na twarde projekty infrastrukturalne. I to, o czym mówił pan premier Mateusz Morawiecki, wiele wniosków z tych kilkunastu tysięcy wniosków, które do nas spłynęły, dotyczyły budowy basenów, budowy kolejnych boisk, rozwzrostu infrastruktury również sportowej. Tutaj również kładziemy na to duży nacisk, ale przede wszystkim w pierwszej kolejności infrastruktura, drogi, parkingi, kanalizacja. To są te rzeczy, które musimy nadrobić i staramy się nadrabiać się w odpowiednim tempie. W ubiegły weekend odbyła się konwencja, i tutaj muszę o tym wspomnieć, konwencja Platformy Obywatelskiej. Jeden z polityków, z posłów zapowiedział stworzenie w ramach programu Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej funduszu na transport. trzy miliardy złotych. Szanowni Państwo, to niesamowite, jak opozycja nie potrafi widzieć tego, co tworzymy. Ten fundusz oczywiście jest stworzony w naborze na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Samorządy samoistnie zgłaszają się po środki finansowe i utrzy-, otrzymają te środki w wysokości pół miliarda złotych. Ale przeszłam sobie sekwencję poprzednich lat. Jak wyglądało zainteresowanie ze strony samorządów? W pierwszych latach były to miliony, później kilkadziesiąt milionów, później były setki milionów. Dzisiaj mówimy już o, o, o kwocie około pół miliarda złotych. Te programy istnieją. To Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica przywróciła godność transportu. To my przywróciliśmy połączenia P K P, autokarowe, autobusowe. To my stworzyliśmy możliwości funkcjonowania tak, aby było szybciej, sprawniej, bardziej komfortowo dla społeczeństwa, bardziej komfortowo dla małych ojczyzn. I dzisiaj, szanowni państwo, drodzy samorządowcy, bo to wy tak naprawdę stworzyliście te projekty, to wy staraliście się o dotacje, to wy widzicie na co dzień potrzeby mieszkańców. Chciałabym ogłosić to, co zadziało się i to, co udało mojej osobie i pana prezesa Jerzego Szmita udało nam się wywalczyć w ramach tego programu. Po pierwsze, szanowni państwo, powiat nidzicki otrzyma w drugim etapie programu inwestycji strategicznych środki finansowe na łączną kwotę ponad czternastu milionów złotych. Gmina Janowiec Kościelny Gmina Janowiec Kościelny na kwotę ponad dziewięciu milionów złotych. Gmina Kozłowo, kolejna kwota ponad dziewięciu milionów złotych. Gmina Nidzica, kwota ponad dwunastu milionów złotych. Szanowni Państwo, to są projekty, które związane są z modernizacją dróg w powiecie nidzickim, to jest modernizacja budynku w Centrum Społecznym w Janowcu Kościelnym, modernizacja znowu sieci dróg gminnych, budowa, modernizacja stacji uzdatniania wody na terenie gminy i obiekty infrastrukturalne sportowe. Ale muszę tutaj w sposób szczególny wyróżnić wójta gminy Janowo, ponieważ dzisiaj sytuacja dość napięta ze względu na przyjazd, ze względu na to, że program inwestycji strategicznych był bardzo długo weryfikowany, oceniany przez komisję. Proszę pamiętać, że ta komisja składa się z różnych resortów, w skład których wchodzą przedstawiciele właśnie też różnych środowisk. I dzisiaj chciałabym w sposób szczególny powiedzieć, że ten drugi etap programu inwestycji strategicznych to nie jest ostatni etap. Przed nami kolejne. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku uda nam się zabezpieczyć kolejne środki, bo wiem, że w Państwa głowach to, toczą się już i tworzą nowe pomysły, które chcielibyśmy zrealizować, a moja osoba i osoba pana prezesa Jerzego Szmita jest od tego, aby zabezpieczyć te środki dla Państwa i też wpłynąć na to, aby w odpowiedni sposób je uzasadniać, bo to z jednej strony jest kartka z wnioskiem, a z drugiej strony później, szanowni Państwo, debata na temat tego, jak to zrealizować i dlaczego akurat w województwie warmińsko-mazurskim na te, te środki powinny iść. Nam to idzie bardzo dobrze z panem prezesem, ale wracając do tematu gminy Janowo, chciałabym tutaj w sposób szczególny wyróżnić pana wójta gminy Janowo, ponieważ w tej edycji kwota i środki, które zostały przyznane dla tej gminy, są nieco ponad dwa miliony złotych. I patrząc na tych mniejszych, patrząc na te potrzeby, ale też wiedząc, jakie środki finansowe były, były zgłaszane, chciałabym tutaj mocno, mocno zaakcentować, że po pierwsze w kolejnej edycji programu inwestycji strategicznych, ale również w innych projektach, o których mówił pan premier Mateusz Morawiecki i mówią, mówił pan minister Paweł Szefernaker, chcielibyśmy te mniejsze miejscowości jeszcze bardziej dofinansować. I tutaj z, z mojej strony jest absolutnie akces do tego, aby w kolejnych edycjach, panie wójcie, te środki finansowe przekazać. Bardzo dziękuję, szanowni państwo. To są środki finansowe To są środki finansowe, które będą oczywiście jak w jak najszybszym tempie Państwu i promesy przekazywane. Wiemy również w ramach pierwszego programu inwestycji strategicznych, że pojawiają się problemy w naturalny sposób związane chociażby z realizacją ze względu na trwającą wojnę. Mówimy o tych łańcuchach dostaw, mówimy też o cenach materiałów, surowców. Zdajemy sobie z tego sprawę. Proszę pamiętać, że też czuwamy nad tym, aby odpowiedni zespół mógł te problemy niwelować. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Zapraszam pana prezesa Jerzego Szmita do wręczenia promes. I tak jak powiedziałam, to nie jest ostatni raz i to nie jest ostatnia edycja. Zachęcam Państwa do tworzenia nowych pomysłów, ale również zwrócenia szczególnej uwagi na to, o czym mówił pan premier Mateusz Morawiecki w kontekście polityki zabytkowej. Każdy zabytek w różnych regionach dzisiaj może zgłosić się o, o próbę dofinansowania ze środków z budżetu państwa. My chcemy wspierać historię, chcemy wspierać zabytki i od tego jesteśmy. Bardzo dziękuję.
Panie starosto, panie burmistrzu, wszyscy panowie wójtowie, pani minister przede wszystkim i myślę, że od tego powinienem zacząć powitania i przede wszystkim od podziękowania dla, dla pani minister za troskę o powiat nidzicki, o całe województwo warmińsko-mazurskie, bo no zawsze jest tak, że ktoś musi decyzję podejmować, zawsze jest tak, że ktoś musi te decyzje przygotowywać, a wcześniej jeszcze czasami może przekonać tych, którzy podejmują decyzję, aby ona była taka, a nie inna. Więc jeszcze raz, pani minister, bardzo gorąco dziękuję za wsparcie dla naszej ziemi, za pamięć i za taką prawdziwą, przynoszącą realne owoce troskę. Też chciałem powiedzieć, też dziękuję za tyle dobrych słów skierowanych w moją stronę, ale oczywiście to jest też wynik pracy też wszystkich parlamentarzystów, wszystkich samorządowców i tych, którzy wspierają nasze województwo, a jest ich naprawdę, naprawdę bardzo wiele w dzisiejszym rządzie. I gdy o tym mówię, to nasuwa mi się taka, yy, przypomina mi się taka historia. Otóż kilka lat temu, yy, gdy przy tego typu okazji mówiliśmy o pieniądzach, które będą trafiały do samorządów, pewien dziennikarz zapytał mnie potem, no panie Szmit, a co się pan tak chwali? Przecież to wy rozdajecie publiczne pieniądze, co wy tak... Ja mówię, panie redaktorze, no ale niech pan sobie przypomni, jak było kilka lat temu. Też były publiczne pieniądze, ale jakoś na naszą ziemię nie mogły trafić. Jakoś decyzje były, kierowały te publiczne pieniądze zupełnie gdzie indziej. No więc teraz mamy prawo powiedzieć, że to decyzje, które zostają podejmowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, to są decyzje, które wynikają z naszego programu, wynikają z założenia, które było przyjęte, gdy już blisko siedem lat temu Obejmowaliśmy władzę w Polsce, że w Polsce musi się zmienić. Znaczy, muszą się zmienić relacje między wielkimi miastami, między tymi najsilniejszymi ośrodkami, a tymi, które przez wiele lat były zaniedbywane, na które właśnie nie starczało pieniędzy, które omijały wielkie inwestycje. I teraz ten czas musi się zmienić. I to się zmienia, szanowni państwo, to chyba nikogo nie trzeba tutaj przekonywać, bo dzisiaj mamy na to kolejny dowód, jak głęboka nastąpiła zmiana polityki państwa, jak głęboka nastąpiła zmiana polityki społecznej. Już nie będę opowiadał w programach społecznych, ale nawet tylko o tych inwestycjach, które, które dzisiaj kolejną ogromną kwotą będą zasilone polskie samorządy. Kwotą trzydziestu miliardów złotych. To są kwoty, które, powiem tak, budżet województwa dziewięćset milionów złotych, budżet miasta Olsztyn miliard trzysta. Więc widzimy skalę wsparcia, tak naprawdę skalę wsparcia rządowego. Porównajcie sobie też to państwo do swoich budżetów, więc widzicie, jak, jak wielkie wsparcie polski samorząd po raz kolejny od rządu Prawa i Sprawiedliwości otrzymuje. Ale to nie chodzi o zasługi, chodzi o to, aby te pieniądze trafiały do mieszkańców, na końcu trafiały w formie inwestycji, w formie poprawy warunków życia, a my mamy tutaj szczególnie wiele do zrobienia, bo musimy walczyć o każdego mieszkańca, musimy walczyć o to, aby ludzie tutaj pozostawali, aby tutaj swoją przyszłość budowali na tej ziemi naszej warmińskiej, na mazurskiej ziemi i abyśmy mogli wyjść chociażby z tego e, trudnej sytuacji. Pani, pani wójt występu ta, z, która występowała po panu premierze, mówiła o tej gęstości zaludnienia w pewnym obszarze sześćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy. Szanowni Państwo, w województwie mazurskim jest, w warmińsko-mazurskim jest jeszcze mniej. Jest w tej chwili pięćdziesiąt osiem osób na jeden kilometr kwadratowy, więc my mamy jeszcze trudniejszą sytuację i tym bardziej, i tym bardziej powinniśmy pamiętać o tym, że każda, każda złotówka, która przychodzi, powinna być dobrze wydawana, aby była dobrze służyła mieszkańcom. I na koniec jeszcze jedną, jedna, jedna prośba. Szanowni Państwo, to też tutaj padało to wielokrotnie, ale trzeba to, to powtarzać, żeby nam to się weszło już w krew, nie tylko do głowy, ale w krew. Mianowicie współpraca. Współpraca między samorządem a rządem to jest dzisiaj wymóg polskiej racji stanu. To jest wymóg dobrej pracy dla mieszkańców. Bo na, nawet gdy mówimy oczywiście, każdy ma prawo do swoich poglądów, każdy ma prawo do, do swoich przekonań, do działań. Natomiast, szanowni Państwo, mieszkańcy nie płacą swoim wójtom, burmistrzom czy marszałkom za walkę z rządem. Za to nie płacą. Płacą za współpracę, płacą za realne efekty. I dziękuję, że w gminie, w gminie Nidzica, ale też i w powiecie nidzickim, we wszystkich gminach powiatu nidzickiego właśnie tak to jest rozumiane.
Właśnie tak to jest rozumiane, że płacą nam mieszkańcy pensje za współpracę, za konkretne efekty, za konkretne drogi, za konkretne wodociągi, za dom kultury, za boisko sportowe. Za to nam płacą i myślę, że <clears throat> Nidzica, powiat nidzicki są tego dobrym przykładem, a wręcz wzorem. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, powiat nidzicki tak się składa, że wszyscy włodarze to mężczyźni. Dlatego bardzo się cieszę, że mamy panią minister, która będzie wspierała na pewno i będzie współpracowała z nami już na stałe. Zrobimy wszystko, pani minister, żeby panią mieć przy sobie, bo wiemy, że jest pani silnym charakterem, wyjątkową osobowością, więc na pewno będzie nam miło, jeśli, jeśli pani zostanie z nami na, na dłużej. Oczywiście na pani ręce dla całego rządu przekazuję wielkie podziękowania za te środki. Te środki to rzeczywiście historyczne. Gmina Nidzica, podejrzewam, że wszystkie gminy powiatu nidzickiego, jak i powiat, nigdy takich środków nie miały. Cieszymy się, że rozumiane jest to, że samorząd to przede wszystkim mieszkańcy. To mieszkańcy mówią nam, czego potrzebują, na jakie inwestycje mamy przeznaczyć te środki i stricte te środki trafiają tam, gdzie powinny trafić. Nie będę się powtarzał, jeśli chodzi o moich przedmówców, bo tu wiele słów prawdy padło. Ja nie chcę wracać do historii, ja patrzę w przyszłość. Otrzymując takie środki, mogę w tę przyszłość patrzeć optymistycznie. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, myślę, że to jest dobry dzień dla powiatu nidzickiego, bardzo dobry. I dla gminy Nidzica, i dla gmin wchodzących w skład powiatu nidzickiego. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy za te środki i liczymy na to, że kolejne programy, kolejne nasze oczekiwania jako gospodarzy gmin. Tu wiele słów padło już, jak powinniśmy funkcjonować jako samorząd, za co nam jest płacone. Dokładnie tak, za, za realizację marzeń naszych mieszkańców, a jednocześnie są to nasze marzenia. Nasze marzenia, które możemy właśnie dzięki pozyskanym środkom realizować, czy to w powiecie, czy w poszczególnych gminach. Tu jeszcze chcę podkreślić jeszcze jedną bardzo istotną rzecz, jak realizowane są zadania w powiecie. Finansowanie tych zadań jest bardzo złożone, dlatego że powiat pozyskuje środki, natomiast pozostałą kwotę w równych częściach dokłada i powiat, i, i gminy. Także tak wypracowaliśmy model współpracy. Dzięki temu możemy tych zadań zrobić zdecydowanie więcej. Za to, za co chciałbym jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować. Dziękuję wszystkim Państwu.
Dziękuję za wszystko w imieniu wszystkich gmin naszego powiatu.
Bardzo dziękuję, a teraz panowie, panie prezesie, zapraszam do czternaście milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Zapraszam.
Gmina Nidzica dwanaście milionów trzysta czterdzieści pięć tysięcy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Gmina Kozłowo dziewięć milionów czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy. Zapraszamy. Gmina Janowiec Kościelny pięć milionów pięćset dziesięć tysięcy. Zapraszamy. I gmina Janowiec Kościelny trzy miliony pięćset siedemdziesiąt tysięcy. Proszę jeszcze.
Zapraszamy jeszcze do nas wójta gminy Janowo oczywiście i przewodniczącego Rady Powiatu Andrzeja Brzezińskiego.
Kwota dotacji ponad dwa miliony złotych. Na ten moment z możliwością oczywiście zwiększenia tego potencjału, bo wiem, panie wójcie, że wniosków było sporo i będziemy współpracować dalej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję w imieniu samorządu. Dziękuję
To szanowni Państwo, rozumiem, że zdjęcie.
Dziękuję.